Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie. Tak się cieszę, że w końcu mnie odwiedziliście. Witajcie w moim pięknym, jedynym na świecie salonie fryzjerskim LOL Surprise. Tylko tutaj będziecie mogli mieć prawdziwe cuda na głowie. Obcinanie, podcinanie, skracanie i przedłużanie, farbowanie i lokowanie. Jako fryzjerka zapewnię Wam kompleksową obsługę od początku do końca. Tak więc zapraszam. Halo, halo, dzień dobry. Przepraszam, czy ktoś tutaj jest w tym salonie? Och, proszę, proszę się pokazać. No tak, bo najlepiej to jest się schować, gdy przychodzi niezadowolona klientka. Ale ja nie odpuszczę. Halo, chcę rozmawiać z właścicielką i to w tej chwili. Niech szybko zobaczy, co tutaj się wydarzyło wczoraj. Ojojoj, przepraszam, ale co to za krzyki? Co się dzieje? Witam serdecznie panią. Jestem właścicielką salonu fryzjerskiego. W czym mogę pomóc? Właścicielka? To świetnie! Proszę spojrzeć. Byłam tutaj wczoraj. Jedna z pani pracownic zrobiła mi to coś na głowie. Włosy miały być całe niebiesko-zielone, piękne, morskie. Znudził mi się ten różowy kolor. Ojojoj, ja bardzo panią przepraszam. Od razu na pierwszy rzut oka widać, że farba nie pokryła całości włosów, że coś jest tutaj nie tak. Ja może zaproponuję. No, co takiego pani mi zaproponuje? Bo ja nie chcę propozycji. Ja żądam naprawienia moich włosów. I to za darmo! Ojojoj, co niezadowolona klientka może teraz sobie o mnie pomyśleć? Ja jej to zrobię wszystko za darmo. Oczywiście, proszę pani, fryzura będzie idealna, w takim kolorze, jaki pani sobie życzy. Zapraszam panią na fotel fryzjerski. Proszę, już czekam. Tylko się pośpieszy pani, dobrze? Bo ja mam złe wspomnienia z tego miejsca. Och, koszmary mi się śnią. Proszę się nie przejmować, jestem profesjonalistką i bardzo przepraszam za moją pracownicę. Jest nowa, dopiero się uczy, ale ja zaraz odmienię pani fryzurę. Na początek wyczeszemy porządnie włosy. O, i tę grzywkę, i tutaj boki.
Mam nadzieję, że nie ciągnę. O, pięknie, pięknie. Ten brokat oczywiście zostawimy, bo on pięknie do pani pasuje. O, też tak uważam. Z tym brokatem wyglądam bardzo elegancko. Ups, te włosy są faktycznie zniszczone, ale nie powiem tego głośno przy klientce. Teraz czas na farbowanie. O rany, aby tylko się udało, aby dało radę zniszczyć ten różowy kolor. Farba, farba jest tutaj. O, tak wygląda. Oto farba w takim przepięknym zielono-morskim kolorze. Teraz tylko musimy wszystko zafarbować porządnie. Pani pozwoli, że ja się przyjrzę. Och, pasemka są tylko tutaj. Reszta głowy jest różowa. O, faktycznie musimy coś z tym zrobić. Proszę się nie bać. To jest specjalny przyrząd do farbowania włosów. Chwytamy porządnie i przeciągamy. Dzięki temu włoski wszędzie będą miały równy kolor. I jeszcze tu. Och, to farbowanie zajmie naprawdę mnóstwo czasu, bo pani ma dużo włosów. O rany, minęła chyba godzina, albo nawet i dwie. O rany, prawie trzy. Ale to farbowanie zajmuje mnóstwo czasu. Teraz jednak chciałabym zaproponować pani zupełnie nowe uczesanie. Wykorzystam specjalne gumeczki, spinki. Pani nałoży sobie na twarz maseczkę i się porządnie zrelaksuje. Weźmiemy teraz wszystkie włosy razem i zrobimy jakąś fajną kiteczkę przy użyciu specjalnej, ładnej gumeczki z kokardką. Zawiązujemy, zupełnie jakbyśmy sobie sami robili fryzurę. O, kokardka oczywiście musi zostać tutaj na środku. O rany, zobaczcie! O, jakie piękne włosy, chociaż połączenie tego zielonego i różowego sprawiło, że włosy są fioletowe, ale również wyglądają bardzo ładnie. Tutaj pięknie jeszcze poprawimy. Gdzieniegdzie możemy dołożyć jeszcze troszeczkę farby. O, na przykład z tej strony i na dole. Tak, aby była mocniej widoczna. O, zobaczcie. W ten oto sposób, wow, ekstra. Troszeczkę jeszcze wyczeszemy te włoski.
Uuu, wygląda naprawdę bosko. Spineczka poprawiona, to teraz czas na maseczkę. Maseczkę zaproponujemy w kolorze różowym. Maseczka relaksująca, która sprawi, że pobyt tutaj będzie o wiele, wiele lepszy. Koniecznie z ogórkami na oczach, bo one bardzo poprawiają cerę. O rany, normalnie nie uwierzycie. Ona się tak zrelaksowała, że chyba bidulka zasnęła. Ale ja jej nie będę przeszkadzać. Niech sobie śpi, niech sobie odpoczywa. W końcu to ma być relaks. To teraz czas na brokat. Otwieramy szufladkę i mam tutaj mój czarodziejski brokacik. Oczywiście złoty, który idealnie będzie się nadawał na każdą fryzurę. Oj, przepraszam najmocniej, ale chyba mi się przymknęło oczko. <laughs> Chyba troszeczkę zasnęłam. Przepraszam, mam nadzieję, że nie chrapałam. Nic nie szkodzi. Powiem szczerze, że często się to zdarza. Klientki są tak zrelaksowane, że po prostu zasypiają na fotelu. Ale ja mam pytanie do pani, bo metamorfoza skończona, reklamacja przyjęta. Proszę powiedzieć, jak pani się teraz czuje w tej nowej fryzurze, w nowym kolorze, z mnóstwem brokatu? No ja tak patrzę w lustro, patrzę i patrzę i nie mogę się poznać. O rany, to naprawdę wspaniała nowa fryzura. Po różowym kolorze nie ma już śladu. Wow, ten fiolet naprawdę mi się podoba. I brokat. Wie pani co? Ja teraz mogę się wybrać na jakiś wielki bal. Czyli jest pani zadowolona? Wszystko w porządku? O rany, przyznam szczerze, że bardzo, ale to bardzo się bałam. Ale skoro jest ok, to ja zapraszam na kolejną wizytę.
Na kolejną chwilę relaksu. Oczywiście do nas. Ach, jestem zachwycona, zachwycona. W końcu pozbyłam się tego różowego koloru. Ach, dziękuję bardzo i zmieniam zdanie. Jednak ten salon jest fantastyczny. Wczoraj chyba po prostu musiałam mieć pecha. Ale następnym razem proszę, aby to pani mnie obsługiwała. Tylko jestem w stanie oddać się w pani ręce. Dziękuję, do widzenia. A teraz, kochani, przyznać się, kto z Was lubi chodzić do fryzjera? A może jeszcze nigdy nie byliście u fryzjera, bo nie ścinacie włosów i zapuszczacie je długie, długie aż do ziemi. Dajcie koniecznie znać, zalajkujcie ten film, zasubskrybujcie, wpadnijcie na kanał Sylwia Testuje, a słyszymy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia! Pa, pa!